Kontrowersyjny zawodnik MMA Grzegorz Białas. Grzesiek, spotykamy się tutaj w pięknych okolicznościach przyrody w Lesie Bielańskim. Nieprzypadkowo, gdyż mocne plany u Ciebie na drugą połowę sezonu.
Witam wszystkich, oczywiście plany mocne, jak zawsze zresztą na pełnej.
Powiedz, bo znowu się szykują walki zagraniczne, no teraz zacząłeś ten kierunek zagranica uskuteczniać. Gdzie teraz?
Przede wszystkim 3 września walczę w Słubicach na gali Gladiator Arena 11 z Polakiem, niestety, bo wolę ostatnio zagraniczne wojaże, ale w październiku prawdopodobnie szykuje się wypad do Niemiec na jakąś tam walkę wyższego rankingu.
Powiedz, czy do Niemiec, czy mowa tutaj o organizacji GMC, która jest wiodącą organizacją na tym rynku, czy jakąś mniejszą galę, bo ty walczyłeś na Young Guns Blood, jeżeli się nie mylę, na tej gali.
Tak, na Young Blood Night walczyłem, a teraz na inną galę też, która prężnie działa, rozwija się w Niemczech. No, zobaczymy, jak to będzie.
Wakacje też miałeś dosyć pracowite, wiadomo, 3 września, Gladiator Arena, no to wakacji tak naprawdę nie miałeś. Widziałem, sparowałeś tam z reprezentantem Polski w boksie Mateuszem Trycem. Powiedz nieco o tych sparingach, tak? Jak to wyglądało na obozie, na którym byłeś?
No, obóz był bardzo ciężki, mieliśmy 3 treningi dziennie. Tak naprawdę była taka nasza maksyma, że jedz, śpij i trenuj. I tak też robiliśmy. Sparowaliśmy też ciężko, nie tylko z Mateuszem Trycem, ale też z Pawłem Żochowskim, który niedługo namiesza na polskiej zawodowej scenie boksu. Było ciężko, ale dało radę przejść. Umiejętności moje, mam nadzieję, że wzrosły. To zobaczymy na następnej walce.
Właśnie ostatnia walka nie poszła po twojej myśli, tam przegrana w pierwszej rundzie w Wielkiej Brytanii. Powiedz, jak wspominasz w ogóle tamten wyjazd, tak? Była twoja pierwsza wizyta sportowa na Wyspach. Jak ocenisz organizację tego w porównaniu z tym, co walczyłeś w Polsce, bo walczyłeś w Polsce na wielu galach?
Walka na gali UWC była bardzo dobrze zorganizowana. W ogóle cała ta gala była bardzo pozytywnie zrobiona, bardzo profesjonalnie. Miałem wszystko zapewnione, co chciałem. Miałem przelot, jedzenie, hotel, dobrego zawodnika, bo Marvin Ademaj to jest już, no, będzie o nim głośno, bo poczułem nawet, że będzie dobrze. Walka była szybka, dynamiczna, jak to u mnie bywa <laughs> w moim stylu i szybko zakończona.
I szybko zakończona.
Ale przede wszystkim doświadczenie kolejne takie zagraniczne zebrane. Wiedziałem, nad czym muszę pracować, co muszę dopracować, no i będzie lepiej.
Powiedz, bo tak jak założyłem, bo miałem przyjemność też z tobą trenować jakiś czas, wydaje mi się, że ciebie usztywnia przede wszystkim ranga gali, tak? Bo zdarza się, że zawodnicy wychodząc już do klatki te światła paraliżują. Powiedz, czy w Anglii było to samo? Wyglądało tak, jakbyś był nieco spięty, bo nie wchodziłeś też za bardzo w nogi, tam było chyba jedno tylko próba obalenia, z tego co pamiętam.
Byłem spięty z tego względu, że w ostatniej chwili dowiedziałem się, że walczę w main evencie na gali. Trochę mnie to przytłoczyło, ale nie czułem jakiejś tam presji. Poczułem się tam dobrze, miałem tam dużo Polaków dookoła siebie, jak to wiadomo w Wielkiej Brytanii bywa. <laughs> Też zawodnicy, którzy walczyli reprezentując Polskę. Uważam, że nie czułem jakiejś tam presji psychicznej, po prostu tak wyszło.
Grzesiek, teraz mamy już nowy sezon praktycznie, wszędzie się ogłaszają nabory, więc nie dziwne, że w Feniksie również, gdzie jesteś trenerem MMA, boks prowadzi Hubert Migaczew, też słynny trener. Powiedz, jak właśnie idą sprawy związane z klubem? Wiadomo, wakacje to tych trenujących jest mało, a ilu się spodziewacie po wakacjach?
Po wakacjach dodajemy nową grupę, w sumie dwie nowe grupy, bo teraz prowadzę tylko MMA i fany jiu-jitsu dla dzieci. Po wakacjach planujemy robić grupę początkującą MMA, średnio zaawansowaną tych, którzy już trenują. Aczkolwiek nie są to średniacy, bo to już są profesjonaliści. Do tego dochodzi fany jiu-jitsu dla małych dzieci, tak od 6-7 roku życia do 12 i grappling. <clears throat> I oczywiście mamy taką specjalną jakby ofertę dla mieszkańców Pragi Północ powyżej 16 roku życia, że mogą u nas trenować za darmo po uprzednim zapisaniu się.
Właśnie a propos, wspomniałeś o tych zawodnikach, no takim ostatnio, jeżeli chodzi o MMA, takim najsłynniejszym zawodnikiem, poza tobą oczywiście, jest Jakub Łętowski, więc pytanie, czy są jakieś plany wobec Jakuba na drugą połowę roku, czy jeszcze skupia się cały czas na poprawie swoich umiejętności?
Jakub chyba teraz skupił się na poprawie swoich umiejętności. No zobaczymy, co tam z nim będzie. Ale mamy też i zawodnika, który się rozwija dosyć prężnie, taki Robert. Ostatnio miał walkę w Łomży. Nie poszło po jego myśli, ale był ze mną na obozie, pojechał jako jedyny.
Robert Wikłacz, mówisz?
Nie, <laughs> Robert Collins. O nim też będzie głośno, chłopak ma potencjał. Teraz przygotowuję innego jeszcze zawodnika, który jedzie ze mną na galę do Słubic.
Od września też przyjdzie paru nowych zawodników z innych klubów, więc będziemy się rozwijać w ten sposób.
Czy można powiedzieć, że Feniks będzie w końcu obecny też na Almach, czy dalej będziecie wybierać te mniejsze zawody pobliskie, tak? Gdzieś w Wołominie, gdzieś tu blisko Warszawy?
No, w tym roku będziemy na pewno na jakiejś Almie, na 100%.
Mistrzostwo Polski?
Na pewno.
Sam będziesz startował, czy dla ciebie też jest za późno?
<laughs> Nie, ja to już za stary <laughs> jestem. Nie, Alma to już nie jest dla mnie, jedynie mogę się tam pokulać w brazylijskim jiu-jitsu.
A powiedz właśnie a propos tych startów grapplingowych, bo też trenujesz, startujesz w chwytach, co jest twoją najmocniejszą płaszczyzną też w walkach MMA. Powiedz, czy planujesz też starty na tych zawodach większej rangi, typu Mistrzostwa Polski ADCC, które no w tym roku były w Warszawie, nie wystartowałeś, ale może kolejne zawody gdzieś, które będą blisko, staną się twoim udziałem.
To znaczy chyba w grudniu będą cykliczne już ADCC w Szczecinie. Nie wiem, czy na pewno, muszę się tam poorientować w tych internetach, ale planuję sobie wystartować.
Grzesiek, powiedz w takim razie jeszcze ostatnie pytanie. No w tym roku dalej waga 80 kg, ta waga, gdzie nie musisz zbijać, gdzie czujesz się najlepiej, nie osłabiasz się, czy planujesz zejście?
No, w chwili obecnej jestem na etapie znacznej utraty tkanki tłuszczowej, robieniu siły. Myślę, że w tym roku jeszcze zobaczymy mnie poniżej pułapu 77. No, walka na Gladiator Arenie jest do 77 kg. Zostało mi już niewiele, żeby to uzyskać. Plany są takie, żeby w grudniu zrobić walkę do 70 kg.
Myślisz, że się uda? Jest to realne?
Nie ma rzeczy niemożliwych. Jakby to powiedział słynny nasz fighter Mariusz P. Cierpliwy to i kamień ugotuje. <laughs>
Tak jest. Grzesiek, no w takim razie życzę ci, żeby tutaj w końcu ta waga gdzieś, ta najbardziej kontrowersyjna chyba wokół ciebie rzecz, zeszła na taki poziom, na jaki powinna zejść, tak? Zwłaszcza, że nie jesteś wielkim zawodnikiem mojego wzrostu, więc no raczej ciężko jest w 8-0 odnieść znaczący sukces. Powiedz jeszcze ostatnie pytanie, bo też gale PLMA nieco wyhamowały, ale ty też byłeś częstym uczestnikiem tych gal. Powiedz, jak wygląda kwestia, że tak powiem, szans na to, że będziesz walczył jeszcze dla organizacji prowadzonej przez Mirosława Oknińskiego, zwłaszcza że 4 listopad jest gala na Torwarze.
Miałem propozycję walki na Torwarze.
Z kim?
<laughs> Z Trypsonem, poważnie.
<laughs> Nie gadaj, naprawdę?
Miałem, <laughs> naprawdę. Ale stwierdziłem, że nie będę się bił do 84 kg, nie jest mi to potrzebne w ogóle. Szczególnie, że ta walka by mnie cofnęła do tyłu.
Ale byś pewnie wygrał, co? Jak myślisz?
Rozjechałbym go, ale to no, nie jest zawodnik dla mnie, tak? Nie na ten moment kariery na pewno nie będę się bił w freak fightach.
Grzesiek, w takim razie no życzę ci, żeby ta waga poszła w dół, no i kolejnych walk, z których będziesz zadowolony, tak? Walk, które w końcu będą też zwycięskie dla ciebie, bo ostatnio też walczysz w kratkę, raz wygrywasz, raz przegrywasz. Grzegorz Białas, dziękuję bardzo.
Dzięki.